Cześć. Dla tych, co mnie zna, nie znają, mam na imię Renata i poddałam się w październiku operacji bariatrycznej. Ja dzisiaj znowu jestem na, na swoim treningu, tu przy Rawie. Nie wiem, jak nie byliście tutaj koło szałasu nad Rabą w Wdowie, to serdecznie Was zapraszam. Bardzo dużo ludzi tutaj przyjeżdża, więc yy, no jest, jest fajnie. Jest i co robić, jest i gdzie odpocząć, jest i gdzie coś zjeść. Więc tutaj sobie chodzę z reguły. Znaczy z reguły. Tylko wtedy, kiedy Darek jest na rehabilitacji, bo tak to wolę, osobiście wolę Beskid Wyspowy. Więc jestem dzisiaj na treningu, tym razem wzięłam z sobą krokomierz, więc wreszcie sobie zmierzę, ile to tak naprawdę pokonuję tutaj. O ile to wszystko zadziała, bo jak wiecie, wszystkie te aplikacje, nad tym się spędza bardzo dużo czasu, a niekoniecznie dają ten efekt, który chcemy. No ale zobaczymy, ile to tych